Jest to miejsce wspaniałe, kulturowe, no jest wiele świetnej muzyki, wspaniałych ludzi. Pomiędzy tym wszystkim warto usiąść i przeczytać książkę. Populizm, który niekoniecznie musi dodawać skrzydeł, no to na przykład Inferno Dannego Browna. Nic specjalnego, aczkolwiek zainspirowało mnie do tego, żeby skoczyć do Florencji i zwiedzić trochę zakamarków.
Bardzo lekka, fajna książka o Barcelonie, która ostatnio wyszła, którą napisała Ewa Wysocka, która jest korespondentką Polskiego Radia w Barcelonie i opowiada historię o, o tym mieście, ale zupełnie nieznane. Mało kto wie o tym, że w Barcelonie, w klubie F C Barcelona lata temu grał Polak, o którym niewiele wiadomo. Gdzieś udało się Ewie Wysockiej dotrzeć do tych materiałów i o nim pisze, szuka go i opowiada taką historię. Opowiada historię różnych znanych Polaków, którzy zwiedzali Barcelonę na swój sposób. Na przykład Ryszard Kapuściński, który nienawidził tych e, szerokich ulic pełnych turystów, tylko zapuszczał się zawsze do najbiedniejszych dzielnic i tam miał bardzo wielu przyjaciół.
Dostałem książkę od Maćka Bielawskiego z Wrocławia, kolega. To jest zapis wspomnień dziecka uwikłanego w jakąś dość trudną relację rodzinną. W sumie normalna rzeczywistość P R L-owska rozbitej rodziny. Opisuje to tak, jakby był y, tym ośmio, dziesięcio, potem tam nastolatkiem. Mnie to dotknęło do żywego. Ta książka mną wstrząsnęła i paru osobom o niej opowiadałem i wręcz y, kupiłem, momentalnie kupiłem dwa kolejne egzemplarze, żeby moim rodzicom dać, żeby oni sobie przeczytali i mniej więcej może z-, zrozumieli, jak ja się czułem, jak miałem lat osiem, dziesięć, dwanaście.
Polecam wszystkim czytać książki, tylko yy, czy <laughs> nie z umiarem.
Z umiarem.
<laughs>
Uważam, że pisarze są najbardziej wrażliwymi osobami na świecie i nikt tak nie patrzy na życie i tak go nie prześwietla jak pisarze właśnie. Oni mają tę niesamowitą wrażliwość, że potrafią w skondensowany sposób opisać, opowiedzieć najważniejsze rzeczy. Czasami szukamy przewodników. Dla mnie takim przewodnikiem są książki.